W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pokój z wami.
I z duchem Twoim.
Ekscelencjo, najczcigodniejszy księże arcybiskupie nuncjuszu, to szczególny moment dla nas, wszystkich Chrystusowców, to szczególny moment dla tego domu, gdy przedstawiciel Ojca Świętego modli się razem z nami, przewodniczy naszej modlitwie. Twoja obecność wpisuje się w jakże wielką troskę Stolicy Apostolskiej o migrantów na całym świecie, podkreśloną tak wspaniałym gestem, który wykonał Ojciec Święty Franciszek na wyspie Lesbos, zabierając do Watykanu uchodźców. Towarzystwo Chrystusowe od 1932 roku troszczy się o tych, którzy z polskiej ziemi udali się na emigrację. Jest tutaj wielu i duchownych, i świeckich, sióstr zakonnych, którzy właśnie tej trosce oddali swoje życie. Niech Twoja modlitwa, Twoje pasterskie słowo, niech Twoje błogosławieństwo wspiera naszą pracę dla tych, którzy opuścili swoją ojczyznę. Witamy w Poznaniu.
Bardzo dziękuję księdzu generałowi za te miłe słowa powitania. Pozostaję z wami w modlitwie i tą mszę świętą ofiaruję w waszych intencjach, w intencjach migrantów i uchodźców. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć Najświętszą ofiarę. Spowiadam się
Bogu Wszechmocnemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową i Zaniedbaniu. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, Módlmy się. Boże niezmierzony w swoim miłosierdziu. Popłynąwszy z Pafos, Paweł i jego towarzysze przybyli do Pergy i Pamfilii. Przeszli przez Pergę, dotarli do Antiochii Pizydyjskiej. Czy tego chcemy, czy nie, Słowo Boże zawsze idzie przed nami. Także dziś, podczas sympozjum poświęconego duszpasterstwu emigracyjnemu, choć tego specjalnie nie wybieraliśmy, Słowo Boże ukazuje osobę Pawła i jego towarzyszy, którzy byli emigrantami i ciągle przemieszczali się z jednych ziem do drugich. Prawie wszyscy apostołowie byli migrantami. Także Piotr dotarł aż do Rzymu i tam zakończył swoją misję. Także Jezus był migrantem. Z wyboru. Z nieba przybył na ziemię. A gdy tu przybył, wziął wszystko to, co ówczesna ludzkość miała najlepszego. Najsłabsze elementy tradycji, kultury, religii, prawa, pomijając to, co było skażone, to, co nie pochodziło od Boga.
Przyniósł nam zaś to, co było jemu właściwe i co pochodziło z nieba, nowe przykazanie. Lektura pierwszych 11 rozdziałów Księgi Wyjścia ukazuje oblicze ludzkości naznaczonej przemocą, podziałami i rozproszeniem. Rodzi się pytanie, jaką przyjąć postawę, aby wobec zalewu przemocy znaleźć jednak drogę sprawiedliwego i braterskiego współistnienia. Sam Bóg odpowiada na takie pytanie, wzywając Abrahama, aby razem z ludźmi wyruszyć w drogę, przemieszczać się z miejsca na miejsce. Używając języka współczesnego, możemy powiedzieć, że Abraham został poproszony o przeniesienie się do kraju, w którym nie miał obywatelstwa, a nawet karty stałego pobytu. Abraham przyjął rolę emigranta, czyli wyzbył się swojej stabilizacji, stał się człowiekiem ubogim w prawa, których mogłyby dochodzić wobec innych ludzi. Był to i pozostaje do dziś podstawowy warunek realizacji Bożych planów budowania braterstwa między ludźmi i między narodami, budowania rzeczywistości będącej alternatywą dla wieży Babel, która będzie opierała się na umiarze, a nie bazowała na chciwości i przemocy. Abraham nie opuszcza swego miejsca tylko po to, aby iść gdzie indziej. Opuszcza je w imię ziemi jedności. Idzie do kraju, które ja ci wskażę, jak rzekł mu Pan.
Dlatego został też przynaglony do przyjęcia nowej logiki, która wymaga rezygnacji z własnych praw w imię braterstwa. Został wezwany do podjęcia ryzyka alternatywnego stylu życia, który nie będzie już naznaczony chciwością, ale wysiłkiem, nie dlatego, żeby cierpieć, ale żeby okazać miłość. Tak też postąpił Jezus. Tak robili apostołowie. Takie postępowanie nie jest jednak zarezerwowane jedynie dla wielkich postaci biblijnych: Abrahama, Jezusa, apostołów. Także dzisiaj, gdy osoby, grupy czy nacje okupują się ze wszystkich sił w obronie swoich praw, rzeczywistych czy rzekomych, nie będzie możliwe pokonanie podziałów i nierówności, które zaśmiecają relacje społeczne czy międzynarodowe. Stawanie się ludźmi w drodze, w jakimś sensie migrantami, w relacjach z bliźnimi, zobowiązuje do zastanowienia się nad koniecznością nieuniknionego wychodzenia z własnych pozycji, aby ciągle zdobywać nowe przestrzenie dialogu i braterskiego współistnienia. Abraham, Jezus, apostołowie, migranci i goście stali się także tymi, którzy ofiarowali gościnę. Zdolność goszczenia pomaga Abrahamowi i Sarze zrealizować własne marzenie o posiadaniu potomstwa. Byli już starzy. Perspektywa macierzyństwa i ojcostwa z powodu starości była praktycznie całkowicie poza ich ludzkimi możliwościami. Gdyby myśleć tylko kategoriami możliwości tych dwojga starych ludzi, nie można by sobie wyobrażać żadnego otwarcia na nowe życie ku przyszłości. Tak też dzieje się we wielu współczesnych społeczeństwach.
Epizod pod dębami Mamre, gdy Abraham gościł trzech ludzi przybyłych nie wiadomo skąd i bez zapowiedzi, i gościna użyczana apostołom i pierwszym uczniom, którzy bez ustanku się przemieszczali i głosili dobrą nowinę, pokazują nam, że gościna nie jest tylko prostym przejawem dobroci, ale jest czymś, co ożywia całą społeczność. Pozwala ona jednostce, wspólnocie kościelnej i ożywia całą społeczność. Pozwala ona jednostce, wspólnocie kościelnej i społeczności świeckiej na ciągłą odnowę i integrację, które w przeciwnym razie szybko by zanikły. Przyjęcie oznacza konieczność zrobienia miejsca dla czegoś niespodziewanego. Czy to będzie różność drugiej osoby, migranta, uchodźcę, czy też otwarcie na wydarzenie, które zmieni moje własne życie. Na pewno jest wielkim postępem ludzkości uznanie, że ktoś inny może istnieć obok mnie z całą swoją tożsamością i innością. Ale pozwolenie mu, aby zagościł w moim domu i przygotowanie mu koniecznego miejsca, to jest zupełnie coś innego. Kto przyjmuje tego, którego ja poślę, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Jest niezmiernie znaczące, że relacja ludzi z Bogiem w osobie Jezusa Chrystusa opisywana jest przez Pismo Święte w kategoriach gościny. Wobec Boga, który ukazuje się w świecie przez Jezusa Chrystusa, jedyną możliwą postawą jest przyjęcie.
Jeśli wejście w relację z Bogiem oznacza przede wszystkim przyjęcie Go, zrobienie Mu miejsca, to nic dziwnego, że tej samej postawy oczekuje się w stosunku do innych osób, właśnie dlatego, że uznaje się w nich pierwiastek Boży. Kto przyjmuje tego, którego ja poślę, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Przyjmowanie kogoś zasadniczo oznacza przyjęcie Boga. Nieudzielanie gościny komuś, kto puka do naszych drzwi, można przyrównać do odmówienia gościny samemu Bogu. Przeżywamy rok miłosierdzia. Papież Franciszek ogłosił go, ponieważ jest to lekarstwo, którego nasz chory świat potrzebuje. Miłosierdzie, które nie jest tylko duchową praktyką, ale przede wszystkim głęboką przemianą społeczną, polityczną i międzynarodową. Amen.
Oraz obecnych wśród nas arcybiskupa Celestino i biskupa Wiesława, aby ich nauczaniu towarzyszyła moc łaski sprowadzająca zagubionych na drogę Bożego Miłosierdzia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za przywódców państw i organizacji międzynarodowych, aby z poszanowaniem praw człowieka znaleźli właściwe rozwiązanie problemu migrantów i uchodźców, a w swoich decyzjach zawsze inspirowali się tajemnicą Bożego Miłosierdzia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za kapłanów i siostry zakonne posługujących na emigracji, aby pamiętając słowa prymasa Hlonda, że bez życia eucharystycznego nie ma życia katolickiego, w codziennym znoszeniu ciężaru dnia i spiekoty głosili piękno Bożego Miłosierdzia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas,
Módlmy się o nowe powołania do kapłaństwa i życia zakonnego, aby Ewangelia i sakramenty Kościoła docierały do wszystkich pragnących poznania Bożego Miłosierdzia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych, którzy w poszukiwaniu bezpiecznego miejsca na ziemi stracili swoje życie, aby w domu Ojca dostąpili pełni Bożego Miłosierdzia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za uczestników Międzynarodowego Sympozjum Miłosierdzie w duszpasterstwie migracyjnym, aby pogłębienie wiedzy i wspólnota modlitewna przyczyniły się do poprawy jakości życia współczesnych migrantów oraz szerzenia Bożego Miłosierdzia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Miłosierdzia, Tobie zawierzamy losy świata i każdego człowieka. Bądź uwielbiony teraz i zawsze i na wieki wieków.
Miłosierdzia Jezu mój, ześlij z nieba naród swój. Miłosierdzia Jezu mój, ześlij z nieba naród swój. Usłysz, Jezu, modły nasze, które płyną z wszystkich stron. Spójrz na Ojców ból i matek, na łzy sierot, smutek żon. Miłosierdzia Jezu mój, ześlij z nieba naród swój. Niech do Ciebie wszyscy
Wobec naszych braci, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Ekscelencjo, najdostojniejszy Księże arcybiskupie Nuncjuszu Apostolski, drogi migrancie i misjonarzu miłosierdzia. My tu zgromadzeni, organizatorzy, a jednocześnie uczestnicy tego międzynarodowego sympozjum poświęconego duszpasterstwu migracyjnemu, pragniemy wyrazić ogromną wdzięczność za to, że jesteś pośród nas, za to, że omadlasz migrantów na całym świecie. Tu w tym domu, w tym sercu troski o polską emigrację, tę kilkunastomilionową rzeszę Polaków rozproszonych w różnych zakątkach świata. My tu zgromadzeni wraz z księdzem biskupem Wiesławem, delegatem Konferencji Episkopatu Polski, który zawsze towarzyszy nam we wszelkich naszych inicjatywach troski, wraz z księdzem przełożonym generalnym, księdzem Ryszardem, matką generalną sióstr misjonarek Chrystusa Króla, duszpasterzami polonijnymi, rektorami, duszpasterzami imigrantów w Polsce, jak też młodymi duszpasterzami, którzy przygotowują się niebawem do wyjazdu w różne zakątki świata, czy też klerykami, siostrami, profesorami, wyrażamy wdzięczność, bo wdzięczność jest pamięcią serca. Niech ten bukiet biało-czerwonych kwiatów wiosennych rozpromienia Twoje oblicze, księże arcybiskupie, we wszelkiej Twojej trosce o migrantów w całym świecie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Pochylcie głowy na błogosławieństwo.
Wszechmogący Boże, spraw, aby Twoi wierni zebrali owoce wielkanocnych sakramentów i oczekiwali dóbr przyszłych. Niech strzegą łaski Chrztu Świętego i przez udział w Eucharystii osiągną życie wieczne. Panie nasz Boże, obdarz hojnie swoich wiernych łaską i pokojem i umocnij ich swoim błogosławieństwem, aby zawsze składali Tobie dziękczynienie i z radością sławili Ciebie w wieczności.
Niech Pan Wszechmogący was błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.